Istnieją dwa królestwa. Królestwo Boże i Królestwo Człowieka. Gdy się rodzimy, wchodzimy do królestwa cielesnego, czyli królestwa człowieka. Jesteśmy stworzeniami Bożymi obciążonymi grzechem, ale nie jesteśmy jeszcze Bożymi dziećmi. Nie ma znaczenia, w jakiej rodzinie się rodzimy, religijnej czy nie. Naszego stanu nie zmieniają żadne religijne ceremonie lub ich brak. Nie ma znaczenia narodowość i rasa. Nowego narodzenia nie zdobędziemy własnymi wysiłkami. Nie rodzimy się na nowo, kończąc seminarium lub gdy angażujemy się w religijne aktywności. Tego stanu nie zmienia wiara, że jest Bóg, ani zdobyta wiedza religijna. Nie ratuje nas też chodzenie do kościoła, przyjęcie chrztu, praca nad sobą, dobre uczynki, zaangażowanie społeczne, samodyscyplina, rozwój osobisty lub zmiana nawyków. Należymy wciąż do królestwa człowieka. Jesteśmy duchowo martwi, a martwa osoba sama sobie pomóc nie może. Na szczęście sprawa nie jest beznadziejna. Nie możemy się sami zregenerować, ale można zacząć całkowicie od nowa. Pan Jezus wyjaśnił jedyne Boże rozwiązanie dostępne człowiekowi, rozmawiając z Nikodemem, gdy powiedział do niego: musisz się na nowo narodzić. Fizycznie było to niemożliwe. Ale nie o zwykłych narodzinach Pan Jezus tutaj mówi. Miał na myśli duchowe narodziny, które człowiek otrzymuje jako prezent od Boga. Ten dar pochodzący z nieba to ratunek z beznadziejnego położenia każdej osoby przychodzącej na ten świat. Odrodzony człowiek otrzymuje nową naturę i wchodzi do Królestwa Bożego jako Boże dziecko. Tak oto Boże stworzenie staje się Bożym dzieckiem, otrzymując z góry duchowe życie. W jednej chwili przechodzi ze stanu śmierci duchowej do stanu życia.
Jak to się dzieje? Nad sercem człowieka pracuje Bóg. Pojawia się w osobie duchowe pragnienie. Dochodzi do spotkania z przesłaniem Ewangelii. Zwykle spotykamy osobę, która przedstawia nam i wyjaśnia dobrą nowinę zawartą w Biblii. Konfrontacja z dobrą nowiną o zbawieniu przez Pana Jezusa stawia nas przed wyzwaniem. Boże Słowo domaga się naszej reakcji. Podejmujemy decyzję, by wierzyć Bożemu Słowu i odwrócić się od grzesznego życia. Nasz umysł zwraca się w stronę Chrystusa. Przychodzimy do Boga w modlitwie, dziękując za zbawienie w Jezusie i zaczynamy uczyć się chodzić Bożymi drogami. W odrodzonej osobie zamieszkuje Duch Święty. Zmienia się jej natura. Jest przeniesiona do nowego królestwa. Każdy wierzący musi przejść przez ten proces. Teraz kilka wersetów z trzeciego rozdziału Ewangelii Jana. Jezus rzekł: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli ktoś nie zostanie zrodzony na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Boga. Co się narodziło z ciała, jest ciałem, a co się narodziło z ducha, jest duchem. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ten, kto wierzy w Niego, nie stanie przed sądem, lecz na tym, kto nie wierzy, już ciąży wyrok, ponieważ odmówił wiary w imię jedynego Syna Bożego. Ponieważ Pan Jezus mówi, że osoba wierząca to osoba nowonarodzona, nie możemy bezkarnie, dowolnie zmieniać znaczenia tego słowa. Można nie być osobą wierzącą, a śpiewać o Panu Jezusie. Można pisać chrześcijańskie piosenki, prowadzić uwielbienie, głosić kazania i być teologiem, nie będąc jednocześnie osobą wierzącą.
Nie bądźmy też osobami, które upewniają innych, że nie muszą się one na nowo narodzić, bo są aktywne religijnie. Od tego procederu trzymajmy się z daleka. Bądźmy wierni nauczaniu Pana Jezusa o konieczności odrodzenia. Musicie się na nowo narodzić.